Dzień doberek! Oto ja, wasz youtuber. Dziś wam pokażę i moje inwizymale. Zaczynamy od wektorów. To jest starożytny pył. Widzicie? Podobno nikt nie umie się przedostać przez ten wir pyłu, bo nie sposób nim od, w nim oddychać. Niewiele inwizymali potrafi się nauczyć tej starożytnej techniki. Bańka energii, oślepiający błysk, tnąca zamięć, energetyczne zęby, rój owadów, ognisty, ognisty atak, potężny młot, diamentowe pióra. Tutaj jest celny cios, trzęsienie ziemi, fala uderzeniowa, przywołanie orła, kula ognia, ewolucja pazurów. Yy, fala uderzeniowa jest nowa, to też jest nowe, to jest pierścień ognia i tutaj czupakabra, ale tym się nie będziemy zajmować. To są diamentki, złota, yy, yy, złoto, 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 metal, metal, srebro, metal, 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 metal i metal. Tutaj jest pustynia, tutaj jest dżungla i woda, woda, pustynia i takie. Dobrze, dzisiaj wam powiem. E, czekajcie, przewinę se. Kto jest lepszy? Smok Gwiezdny Max, diament dziewięćset pięćdziesiąt i osiemset H P. Złoty Smok Złoto osiemset pięćdziesiąt i osiemset pięćdziesiąt. To dla was jest lepszy. Pisać w komentarzach. A ja podam wam.